Hej, hej, witajcie kochane lwy, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop tygodniowy od 20 do 26 czerwca 2022. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuje. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, jak i również budowanie mojego kanału. Także subskrybujcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, jeżeli jest taka możliwość. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, staram się na wszystkie komentarze odpowiadać, także to też jest bardzo ważne. Dajcie znać też w komentarzu, jeżeli film z Wami rezonuje. No i cóż, pamiętajcie o tym, że budujemy razem ten kanał, więc ja Wam dziękuję za Waszą obecność. Zatem zobaczmy, drogie lwy, co będzie się działo w finansach od 20 do 26 czerwca 2022. Jest as monet, czyli jest szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, coś, o czym marzycie, nawet od dzieciństwa albo od jakiegoś czasu. Być może tutaj jakaś osóbka będzie Wam pomagała, tak? I to jest stabilność finansowa, tak? Słuchajcie, droga po sukces. To też rydwan, mogą być podróże, przeprowadzki, ale również kupowanie jakiejś nieruchomości również, albo też jeżdżenie na jakieś kursy, zdobywanie wiedzy, tak? I tutaj jest też rozdroże, odchodzenie. Być może porzucicie swoją pracę i otworzycie swoją działalność gospodarczą, co niektóre osoby. Albo być może też będą to zmiany związane właśnie z kupnem nieruchomości. No zobaczcie, też podróże, może też potrzebujecie wyjazdu, tak, urlopu. Może tutaj też jest taka informacja, że żeby doładować akumulatory. I trochę tutaj, ale też odkrywanie wiedzy, też zdobywanie wiedzy. No i kochani, no trochę tutaj są trudne energie, te 10 mieczy, czyli najgorsze już minęło. Teraz właśnie jest ten odpoczynek, regenerowanie się i cesarz, siła, więc tutaj są ogromne zmiany, przemiany w Was. Ja myślę, że tutaj dużo się zadzieje w tym tygodniu lub jeszcze w następnym, bo też są duże arkana, więc Więc może być tak, że tu coś się zadzieje, ale też pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie mieć wiedzę, to tą wiedzą się wybronicie w danej sytuacji. Ale tak jakby też trzeba odpoczynku, czyli no, może jakiś wyjazd na urlop też Wam dobrze tutaj zrobi, tak? Ale ogólnie karty dobre, więc być może właśnie na tym urlopie wpadniecie na pomysł, że macie dosyć pracy u kogoś i pracować pod czyjeś dyktando i po prostu otwieracie swoją działalność. Teraz zobaczymy, kochani, co się będzie działo w uczuciach, w miłości dla lwa od 20 do 26 czerwca 2022. Miłość, uczucia. No słuchajcie, tu jest też dużo mieczy, dużo analizy, dużo rozmyślania, za dużo też może będzie plotek. I coś tutaj trzeba, kochani, zmienić. W tle macie cesarzową. Pamiętajcie o tym, że jesteście piękną kobietą, kobietą, która może rodzić dzieci, płodność, tak? Więc tu jest dowartościowanie siebie. Jeżeli ktoś puścił na was jakieś plotki, które was bolą, macie się tym nie przejmować. Tu w tle macie też królową mieczy, która no tu może być tak, że jest parą, jesteście w jakimś związku, tak? Ale tu trochę też niektóre rzeczy takie toksyczne trzeba uzdrowić. Uwaga też, żeby nie zaliczyć wpadki, tak? Bo tam była cesarzowa, tu jest też giermek, więc może to mówić o pojawieniu się dziecka, nieplanowanego dziecka i to może was po prostu w myślach dobijać, więc dociągniemy karty. Słuchajcie, tu jest też uzależnienie, które się może kończyć, tak? Więc tutaj może być też jakaś rutyna. Sześć kielichów, czyli osoba z przeszłości, z którą byliście, albo po prostu możecie kogoś tutaj spotkać, albo powracać do schematów, słuchajcie, które już wcześniej były i to jest niezdrowe, to trzeba uzdrowić. No słuchajcie, tu jest też marzenia, no znowu jest ta cesarzowa, więc uwaga, uwaga, zabezpieczajcie się, jeżeli nie planujecie dziecka. No i tu jest praca nad sobą, pozbycie się nałogu, pozbycie się uzależnień, może jesteście od kogoś uzależnieni, uzależnieni od seksu, uzależnieni od jakiejś innej używki być może, albo wasz partner. Więc tutaj jest praca nad tym. To nie jest łatwa praca, więc ten tydzień też Może być dosyć trudny, ale może będziecie w tym tygodniu podejmować decyzję, że będziecie podejmować decyzję o rozstaniu. Koniec. Koniec tego i tutaj może być też taka informacja. No oczywiście to nie będzie ze wszystkimi rezonować, ale no, też takie energie tutaj się pokazały. Teraz zobaczymy, kochani, co nam pokażą karty Lenormand dla lwa od 20 do 26 czerwca 2022. Dom. Być może będziecie zakładać działalność gospodarczą w domu. Nowa praca Wam się pokazuje, słuchajcie, więc tutaj, słuchajcie, zmiany, ale pozytywne zmiany. Nie miejcie wątpliwości w to, co robicie. Uwierzcie i róbcie to, co kochacie, tak? Nagłe zmiany, cięcie, zbieranie plonów i tutaj też, jeśli chodzi o uczucia, miłość, może tutaj coś się zadziać też. Kochani, więc to może być też przeprowadzka, wspólne zamieszkanie z kimś, no i może tutaj będziecie rozważać, czy tą osobę właśnie kochacie, tak? Czy no bocian to może być też właśnie pojawienie się dziecka, więc tu mogą być właśnie te myśli takie, tak? Czy ja naprawdę tą osobę darzę uczuciem? Czy ta osoba darzy mnie uczuciem, tak? I tutaj też ta kotwica może mówić o takim ciężarze, o wątpliwościach, ale słuchajcie, no to się uwalnia, tak? Więc te chmury trzeba rozgonić, myśleć pozytywnie. Duże zmiany, duże zmiany, może niekoniecznie się pojawią w tym tygodniu, ale one tak jakby to, co się będzie działo w tym tygodniu, może po prostu przekształcić się na Waszą przyszłość. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, słuchajcie, zadbajcie o swoje ciało, bo domek to jest też domek, ciało jako domek dla Waszej duszy. Suplementy diety, poziom żelaza, stawy, kolana, tutaj ogólnie nogi, układ oddechowy również i no serduszko, krążenie, tak? Czyli tutaj też no coś, co jest we krwi. Te Wasze suplementy diety ważne są, które wpływają na serce, na krążenie, na Wasz oddech, tak? Czyli tutaj też praca nad tym. No i teraz zobaczymy, kochani, co nam pokażą karty rady dla lwa od 20 do 26 czerwca 2022. Odpuść sobie, czyli pewne rzeczy trzeba puścić, ten balonik trzeba puścić, żeby odleciał, dać na luz, po prostu, dać na luz i nie napierać, tak? I druga karta rady.
Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości, czyli bądź wdzięczny za to, co cię spotyka. Bądź wdzięczny, wdzięczna za to, co cię otacza, co już masz, bo może też nie doceniasz tego, co już zdobyłeś, zdobyłaś, więc warto tutaj nad tym popracować. Drogie lwy, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Lajkujcie, komentujcie, dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje i udostępniajcie, jeżeli się nie wstydzicie. I ja Wam życzę wszystkiego dobrego, ściskam Was, buziole, papa, do następnego razu.